Kolejny odcinek StudioGrodzka. Dziś moim gościem jest napastnik Sportis S F C Łochowo Michał Kalitta. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Pierwsze pytanie do Ciebie. Michał Kalitta numerem jeden i liderem Sportis S F C Łochowo w tym sezonie. Podchodzisz ostrożnie do takiej tezy?
No tak, nie ukrywam, że w, y, udaje mi się w ostatnim czasie zdobywać te bramki. Ja cały czas jestem w sumie trochę nienasycony, bo, bo myślałem, że jeszcze i tak tych bramek będzie trochę więcej. Zresztą też się spodziewałem, że jako zespół będziemy trochę wyżej w tabeli. Ale no co, no trzeba, trzeba, jeszcze zostało parę kolejek, więc y, trzeba jak najwięcej bramek zdobyć i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Spodziewałeś się w ogóle, że na tym etapie sezonu będziesz tak wysoko w klasyfikacji strzelców całej ligi?
Yy, no, <laughs> szczerze powiedziawszy, to myślałem, że będę nawet trochę wyżej, bo tak jak rok temu w lato yy, udzielałem wywiadu tutaj dla Ciebie, to, to napisałem, że chcę zostać królem strzelców, więc jeszcze wszystko przede mną, wszystko jest możliwe w piłce, także będę walczył o, wiadomo, że będzie ciężko, ale będę walczył, żeby zdobyć jeszcze jak najwięcej bramek.
Te twoje gole to wynikają także z, to jest efekt także dobrej gry pomocników i skrzydłowych. Mati Góra, Olek Owsiak, Damian Stasikowski, Mati Szymański, z którym się kolegujesz tak na co dzień też te piłki dostarczają ci idealne w tym sezonie i wpadają te bramki.
Tak. Tak, tak. Tak, tak, zdecydowanie. No, piłka to gra zespołowa, tak samo napastnik jest uzależniony od, od reszty drużyny, przede wszystkim od pomocników, od bocznych pomocników, także jeżeli oni grają dobrze, to i mi, mi, mi się lepiej gra i udaje mi się zdobywać bramki, także no, wszystko zależy, o, forma napastnika zależy od całego zespołu. Rzadko jest tak, że napastnik weźmie sam piłkę i wiadomo strzeli. No nieraz się tak zda-, zdarzy, że nie ma żadnej sytuacji, jakaś przypadkowa bramka i, i wiadomo, i wtedy wszyscy zapominają nawet jak grałeś, tylko że strzeliłeś tą bramkę, ale no w większości no, jest uzależniona od całego zespołu.
Zdarzały się w Polsce takie sytuacje, że gdzieś trenerzy zespołów z wyższych lig sięgali po zawodników z niższych lig. Mieliśmy także przykład w Łochowie, gdzie Miko Reclaw odszedł do pierwszego ligowego G K S-u Jastrzębie-Zdrój. Liczysz na to, że jakiś trener na przykład z drugiej ligi zauważy ciebie i powie tak, Michał Kalitta przyda mi się w przyszłym sezonie drugiej ligi?
Tak, no co, po cichu liczę mimo wszystko, że uda mi się zagrać w wyższej lidze. Też nie ukrywam, że pomoc tutaj naszego menadżera Jarka Nowickiego będzie kluczowa w tym aspekcie. No więc, no co, no liczę na to, że faktycznie uda mi się gdzieś wyżej trafić i no do tego potrzebne są, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, bramki i na pewno będzie łatwiej, no ale trzeba robić swoje.
Występowałeś zresztą w trzecioligowym Pomorzaninie Toruń, do którego byłeś wypożyczony na początku ze Sportis. Czy dla piłkarza przeskok o taką jedną klasę rozgrywkową jest dużym wyzwaniem?
Tak, no ja uważam, że na pewno też byłem wtedy trochę młodszym zawodnikiem. W piłce rok czy dwa to naprawdę dużo, tak zwłaszcza w tym wieku, jeżeli przychodzi z juniorów.
Moim zdaniem y, to też był trochę inny typ drużyny, tam się broniliśmy typowo przed spadkiem, była gra z kontry. Ja się w takim czymś, można powiedzieć, nie odnajdywałem, też miałem swoje sytuacje, ale też głowa była trochę zablokowana, dlatego też tam w sumie nie zagrałem dużo, yy, nie zagrałem dużo meczów, dużo minut. Yy, Ale czy uważam, czy to jest taki przeskok? Myślę, że ta czołówka czwartej ligi spokojnie by sobie dała w lidze trzeciej. No i tyle. I tak naprawdę teraz uważam, że jeżeli bym tam był, to też wydaje mi się, że inaczej te losy by się potoczyły. No ale to już tylko historia, taka jest piłka.
Czego brakuje Sportis w niektórych spotkaniach, że tak łatwo gubicie punkty? Tak było na przykład w meczu z Włocławiem.
Tak, no faktycznie dużo tych punktów zgubiliśmy w tym sezonie i no i szkoda, bo było dużo takich meczów, że prowadziliśmy grę i, i nie udało nam się odrobić tego wyniku. Tak naprawdę to powiedziałem te, po meczu z Rypinem, że w końcu nam się udało odrobić ten wynik, bo chyba tylko dwa razy w tym sezonie z Chemikiem w pierwszej rundzie e, odrobiliśmy ten, e, ten wynik, a tak no brakow- brakowało, brakowało mi się wydaje takiej chłodnej głowy. Często za długo czekaliśmy z tym, żeby ruszyć na przeciwnika, jeżeli, przy, jeżeli przegrywaliśmy. No i bardzo często się właśnie tak podpalaliśmy, po prostu rzucaliśmy wszystko, zamiast spokojnie grać, tak jak zawsze gramy. I, i byś, byśmy spokojnie sobie dali radę w tych spotkaniach, tak, ale też przykład na przykład z Gniewkowa, gdzie szybko zdobyliśmy trzy bramki i ten wynik był bardzo wysoki, tak, tak samo często mogłoby być w tych wynikach, gdzie zgubiliśmy faktycznie punkty i bo tak samo mieliśmy dużo sytuacji.
Mhm. Czyli należy też zadbać o lepszą tutaj sprawność i koncentrację, tak mi się wydaje, bo są takie momenty, w których zespół po prostu się wyłącza i traci te bramki.
Tak, no ale to można też usprawiedliwić tym, że jesteśmy młodym zespołem, tak naprawdę wszyscy łapiemy doświadczenie. Trochę, trochę brakuje może starszych zawodników, żeby w takich momentach może coś podpowiedzieli, wzięli trochę grę na siebie.
Mhm.
No ale cóż, no taka jest piłka i każdy wyciąga wnioski. Tyle.
Jak podchodzicie do ostatnich kolejek ligowych, yy, gracie na całość, bo to jest czwarta liga, to jest walka o punkty, czy, czy jednak bardziej podchodzicie, żeby poćwiczyć jakieś warianty taktyczne, sprawdzić coś już na nowy sezon?
Nie, wydaje mi się, że po prostu chcemy wygrywać jak największą liczbę spotkań.
Mhm.
Wszyscy mają takie, takie myślenie. Razem z trenerem też rozmawiamy, żeby po prostu no, grać jak najlepiej jako zespół. Mi się wydaje, że gdybyśmy grali tak od początku rundy, tym zespołem co mamy, to byśmy byli w zupełnie, w zupełnie innym miejscu, byśmy byli się o awans, no niestety tak nie jest. No ale cóż, no trzeba grać.
Czyli uważasz, że to ósme, siódme, szóste miejsce, obojętnie, które zajmiecie na koniec sezonu, mogłoby być wyższe w tym sezonie?
Tak, tak, no tak jak myślę każdy z zawodników, którzy od początku sezonu tutaj byli, po cichu liczyliśmy w lato na awans do trzeciej ligi, no niestety trochę, trochę się to wszystko pokomplikowało, no ale życie.
Ostatnio duży sukces osiągnęli twoi koledzy, Damian Stasikowski i Kajetan Wojciechowski, biorą udział w dwumeczu w Pucharze Regionów w kadrze K P Z P L. No to też pokazuje, że indywidualności są w zespole, no bo ty jesteś tym przykładem, jest Damian, jest Kajetan, czyli indywidualne możliwości są ogromne.
Tak, jesteśmy, tak jak często wszyscy podkreślają, że piłkarsko jesteśmy najlepszym zespołem w tej lidze. Zdecydowanie się z tym zgadzam, bo faktycznie mamy zawodników jak Mateusz Góra, no, który nie jest zawodnikiem w tą ligę, czy Mateusz Szymański, właśnie Damian Stasikowski, czy Kajtek z Biru, no ale trochę się pogubiliśmy w tym na początku sezonu, ciężko nam było się zgrać. Też byli inni zawodnicy, trochę Stefan, kto tam jeszcze, no odszedł Słupek, Adrian Wróblewski, kapitan, także trzeba to było wszystko trochę przeformatować.
Adrian Wróblewski. Mhm.
Wiadomo, tak jak się mówi, że najlepszych zespołów nie tworzą najlepsi zawodnicy, tylko najlepiej zgrani. No w tym w naszym przypadku trwało to dosyć długo, zanim się zgraliśmy, ale no jesteśmy na pewno moim zdaniem bardzo dobrym zespołem.
Myślisz, że teraz latem tego zgrania będzie jeszcze więcej i w końcu za tym czwartym razem, już do czterech razy sztuka uda się w przyszłym sezonie zagrać o trzecią ligę?
Tak, no co, liczę na to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało personalnie, jeżeli chodzi o zespół, bo tak naprawdę ja nie wiem, jaka będzie przyszłość odnośnie mnie chociażby, czy innych zawodników. No ale co, na, nawet jakbym odszedł z klubu, to liczę oczywiście na ten awans i będę śledził, ale zobaczymy.
I na koniec jeszcze przewidywania. Trzy drużyny walczą cały czas o awans. Unia Solec Kujawski, Włocławek, Włocławek, Chemik Moderator. Kto według Ciebie w trzeciej lidze zamelduje się?
No moim zdaniem, wiadomo, ten Solec ma znaczącą, dosyć taką, no może nieznaczącą przewagę, ale jeżeli patrzy się na wyniki ostatnie, to oni wygrywają dosyć sporą różnicą. Mi się wydaje, że Włocławia mimo wszystko nie uda im się awansować, bo nawet jak graliśmy z nimi, to byliśmy, my byliśmy lepszym zespołem, ale tak mi się po cichu wydaje, że Chemik może być takim cichym w sumie, nie faworytem, ale zespołem, który w, ostatnia kolejka to w ogóle Solec gra z Chemikiem i mi się wydaje, że to może być bardzo kluczowa, bardzo ciekawy mecz.
Zespołem, który z Chemikiem.
Dlatego wstawiam takie siedemdziesiąt dla trzydziestu dla Solc, dla Solca, ale ten trzydzieści dla Chemika, więc zobaczymy.
I jeszcze Liga Narodów, tutaj Holandia, Belgia i Walia, rywalami Polaków w czerwcu. Yy, jakie są Twoje przewidywania, które miejsce w grupie zajmie reprezentacja Polski?
No tak, ciężka grupa, ale no, fajnie jakby się udało zająć to drugie miejsce. Yy, tak samo no, po ostatnich wynikach może trochę mentalnie zespół, reprezentacja trochę się podniosła, nowy trener, dlatego li-, ja liczę na to, że tak jak w Lidze Narodów, tak jak na Mundialu, myślę, że wyjdziemy z tej grupy i, i powalczymy o coś więcej. Fajnie było ćwierćfinał nawet.
Najlepszy strzelec Sportis S F C Łochowo w tym sezonie czwartej ligi, Michał Kalitta był dzisiaj moim gościem. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję, dzięki. Dziękuję.